Siemanko, z tej strony Konus98 i dzisiaj ze mną Ziomek22.
Witam.
I dzisiaj kontynuujemy naszą podróż po świecie Dark Messiah. Skończyliśmy na początku rozdziału trzeciego, gdy ktoś nas nagle budzi.
Necromancers everywhere! I'm gonna see if the master is all right. Hide yourself. There's a light up there.
Miksturka, sztyleciki.
There's no way out! We're trapped! You won't make it. Die!
O matko, co... O! Skija dziada. No.
No dobrze tam ci idzie w te granie, tam idzie jakoś, nie?
No właśnie, czarna straż napada na mnie. Ale jakoś idzie.
To niedobrze chyba, co? Tak napada.
No. Jest dobrze ta fabuła. Czekaj. Mam pomysł. Skoro to są beczki, a ja mam łuk, a ziomek stoi pod beczkami, to ja zawalę w te beczki, w ten otwarcie.
No.
No. Już nie żyje.
Nie było.
Go to his left. Come on, let's kill him.
<laughs> Ale jaja.
O. I fatality po głowie. Pięknie odpadła.
Widziałeś głowę?
What the fuck is this? Kto go zabił? On stał w progu nagle?
No.
Ło! To jakiś Robin Hood? Ja się uzdrowię trochę. Ja nie sunę.
Show some skill
Jakiś łucznik teraz? Ziom, no zamknij drzwi po przeciąg. Mam nie nauczyłem.
Get me some help.
No, bez zaproszenia przyszedł. O ty. A. Pięknie nożycki.
Right there, or it gets ugly. Die!
Ach, ale ciachanie, jak u fryzjera. Miksturka magiczna. O. Mikstura lecznicza.
Trzeba napić się miksturki, nie?
Co?
Trzeba się napić tej miksturki, nie?
Tak, jak się jej napijesz, to zwraca ci tam 10 punktów zdrowia, a many też 10 punktów.
Magicznej.
Zależy w jakim czy nie.
To dobrze.
Pójdziemy z mieczykiem. Tarczy nie możemy ubrać na razie, chyba nie mamy umiejętności do tego. Giń! Nie, tu!
Don't try to run.
Jezu, jaki teleport! Ja go nie widziałem. Myślałem, że on zginie pod tymi skrzyniami. O, ale dead. Idziemy teraz na buzowanie adrenaliną, na buzowanie jak nie wiem kto. Idziemy zabijać w imię nie wiem czego, ale będziemy zabijać. I kopa w ryj! Pięknie! O, basen, będzie basen krwi. A, chodź, chodź, chodź.
We've got trouble.
No. Ktoś jeszcze chętny do kąpieli? Bardzo proszę. I bum! Tylko straciłem adrenalinę. Ale krwi w basenie, dobra. Jeszcze piranie podpłyną. Wpływa. <laughs> Seryjnie. O, przeskoczył. Dobra, trójeczka, leczenie.
Keep looking. We need to get inside and secure the crystal.
Aha, do środka i zabrać kryształ. To co, oni zabrali ten kryształ, czy co? O. Ze smoczymi insygniami zawsze się coś przyda. Więc trzeba podejść. No i wczytywanie obszaru. Nie wiem, może będę tutaj robił cięcia. Bo to trochę trwa. Ale dobra. Chociaż nie są takie długie.
Inside at last. Good job.
Nareszcie w środku.
Let's see what's going on here.
O, punkt umiejętności. I na co by go to przeznaczyć? Nie wiem, jak masz jakiś ten pomysł?
No nie wiem, no to siebie, nie wiem. Ulecz czy co tam masz tam, jak tam.
A łuk już nie znajduje się gdzieś w pobliżu owocnych poszukiwań. Czekaj, walkę w zwarciu do miecza, albo łucznictwo ulepszyć. Albo jakieś tam umiejętności magiczne. Czy tam kondycję.
To weź te umiejętności magiczne. Lepiej by było chyba.
Urok, dobra, to się przyda. I zamienimy to zamiast tarczy. To jest dobre. Z tego co wiem. Bo to potrafi... O. Minisko jest?
You can't hide. Don't move.
Ło, skąd oni tutaj? Nie ginie. Aaaa, piękny mieczek w brzuchu. Ale masakra.
Maybe it's time to hand the sword.
O. Dobra, idziemy. Ale po cichutku. Po cichutku, pomalutku. Będzie nożyk.
Speed Shayok out of robbing wagon caravans. You said it. I've had worse bosses than Arantir. He still gives me the shakes. You
Nie, jakim cudem. Masz buta w ryj.
Did I hear something?
Do buta woli ktoś tam, no nie?
No dostał właśnie ziomek, tylko że chciałem go z nożyka zabić.
No.
A!
Dziada.
Jest! Tryb adrenaliny w odpowiednim momencie! 2 kile za jeden! Nie, to jednak jeden kill był. I w brzuch! Ale to było mocne pichnięcie. Jeszcze ten został mi tylko frajer do ubicia. Ty się nie chcieli zabić. Zginiesz za to teraz. Wow! Ale krwotok z głowy! Uhu! Jak w GTA.
<laughs>
A, tu wyjścia nie ma. Co by tu zrobić? O, jest insygnium. I miksturki magiczne, fajnie. To mi się bardzo przyda. Tu coś jeszcze. O. Ło! To tu się chyba w piłę bawili. O, Z. O. Tych bajerów to nawet ja nie znałem.
Pretty good looting here. Don't move, buddy.
Chodź.
I think he went back. Go to his left. Move to his right.
That's it. Keep him busy.
No nie. Mieczyk. O, mikstura leczenia. Pełne życie. Hello, jest tu jeszcze ktoś?
A jestem.
<laughs>
<laughs>
O, kiść bananów, pieczony chlebek. Który jeszcze taki mądry? O, kołczan się przyda, z nią strzały. Ryba, por, ryba. Ło, ty, jakby to mi na łeb spadło. O, ale kurzu. Nie no. Fizyka w tej grze jest piękna. Zależnie od tego, jak walniesz, to tak to się... Zamknięte, dobra. O, tu smocznicy nie było chyba? O, pewnie. Grzybki, halucynki.
Stop right there.
A ty, bo może jeszcze halucynację dostałeś, żeby zjesz.
<laughs> Jakby działało, to by było
<laughs>
Let's kill him.
fajnie. O, i łucznik.
Go to his left.
Parujemy. Parujemy ciosem. Nie ma.
That's it.
Ijo. Co za siła kopniaka! Kurde, normalnie Messi. Zabić kopniakiem. Ła, bongo. Dobra, jak weszliśmy... Którędy my weszliśmy? Tędy chyba. Ta. Chyba. Nie, na pewno. Albo nie. Nie wiem. Zgubiłem się. Nie, tędy, bo ją zabili. Teraz szukam jakichś drzwi albo czegoś. Na wzór drzwi. O, jest otwarte. Matko kochana, co to jest? Chodź tutaj. Kurde, gule jedne. Po strychu się wspina jak...
Show some skill before...
Oh my goodness.
You're a dead man.
Jeszcze jeden kop. Jeszcze jeden kop.
Move to his target. Rush him. He's trapped. Get him.
Patrzcie.
Let's kill him.
Dobra.
We've got him now. Flank him.
No. I kop w klatę. Jeszcze drugiego przygniótł. Tutaj zlecił ten już trup? Nie.
You pay when I get my hands on you.
I znowu mieczyk w brzuchu. Chodź tutaj.
He's trapped. Get him. We've got him now.
I miecyk! Zabiję ci kopem. Czekam, aż wstaniesz. I po główce. Księga guli, księga czarnoksiężnictwa, szata czarodzieja. Wymaga wiedza tajemna 1. Nie mamy tego na razie. Mikstureczka. Dziwny jakiś tam bajer. Dobra, tu chyba nic nie ma więcej. O, fuck is this? Ale by to mi walło. Ukusznia. O. Tego jeszcze nie grali. A co tam ziomek porabia?
Ja właśnie tutaj na necie patrzę sobie, co muzyki słucham. Słucham po nocy jednej.
Aha. Będzie kill strike. I czerwonej burę idziemy na górę.
What was that?
Kurde.
Don't move, buddy.
Nie ruszaj się.
You won't stay hidden for long. You're a...
Pociacham cię jak boczek do Dworeckiego.
Na kolację raczej.
Nie, a Dworecki to jest zakład mięsny.
A no właśnie, no.
To co się otworzyło? Lina jakaś spadła, słyszałem. Tylko gdzie? O, jest! A ślepy jestem, nie widziałem jej. Hop. Hop.
Did I hear something? Did I hear something? Come back here.
Jest tu coś w ogóle?
Nie jest tu.
Ciekawego? Po co ta lina jest? Na pewno do czegoś to służy.
Gotcha. Don't try to run.
A, już wiemy. Giń! Komu marnował? Jak już zabijasz, to porządnie. Ło, ściana się zamyka. Dobry bajer. Dobry bajer. Tu zamykasz, tu otwierasz. Jeszcze coś tu jest, bo tam jest przejście do kolejnego. Ło! Nie, gra jest piękna. Mam nadzieję, że mi nie zabraknie mi miejsca na dysku, bo jeszcze mam nagrane GTA.
Będzie ci starczyło miejsce tam.
Mam nadzieję.
Znajdziesz.
Idziemy już po drabinie, ciemno noc widzę.
That's a chilly breeze.
Then maybe we should cross the roof instead of just standing here.
Ło! Ale zleciał. Ale ciepło będzie przy ognisku. Bo tylko soku z jagód. Kolo, byłeś miły, usiądź se tam przy ognisku. To leci to? Nie doleciało. Zamknięte. O matko. Trzeba pewnie iść po dachu. Jak kot jakiś dachowiec.
Just so you know, dear, Menelag is expendable. The crystal isn't.
What do you mean? The crystal was for Menelag.
Menelag is convenient, that's all.
Ua!
What matters is getting the crystal to that temple, and you with it.
Ua! I wszyscy spadli.
Move to his right. Rush him.
Ua!
Ha. No. Dawno nie było nadzianego jakiegoś. Ach. Słój z oliwą. Pobawimy się. Bum. Nie. I tu. Dobra. Teraz bierzemy, proszę państwa, do zabawy łuk zwykły. Mógłby być nawet ten, ale dobra. God damn it. No, what the fuck is this? Zawsze się podpalało to. Zbugowało się coś. Trudno. Gin. Dobra, o, tam jest jakiś łańcuch. Hop. To ich można było niby po cichu zlikwidować. Gdzie tu jest jeszcze jakieś przejście? Ja tu z nimi skoczyłem. Ale tu coś jeszcze pewnie powinno być. O, w dół. Hop. O! Najlepszą broń dorwałem. No, krótkie miecze.
Stop right there, or it gets.
O! Coś czuję, że mi zaczyna miejsca brakować na dysku.
To już zaczyna?
Brakować miejsca na dysku. Dobra. Więc to chyba będzie... Ten rozdział będzie podzielony chyba na części ze względów technicznych. No ale mam nadzieję, że się podobał. Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Siemka.
No na razie, trzymajcie się.